Jeszcze ta ikonka. Bo to chyba Sudmana była.
A nawet nie widziałem, nie zwracałem uwagi. No cóż, czas przejść do ostatniego mistrza robotów, do Dustmana i Dustman jest naprawdę trudny.
Dlatego idzie do niego na końcu.
Ano.
Czy mnie coś goni?
Nie goni, ale jestem na pasie transmisyjnym.
A! Ej.
O, życie.
O, spójrz, bloczki, prawie jak u Shark Playera.
To nie jest aż tak źle jak u niego, chociaż ten etap wygląda podejrzanie tak, jakby mógł być etapem Shark Playera.
<laughs>
Damn it. O, pasy się zatrzymały, dobra. O, krytyk padł. Ja tego nie mówiłem poprzednio, ale cios krytyczny sygnalizowany jest blinknięciem i
Temperatura rośnie.
takim właśnie dźwiękiem blinknięcia i samym blinknięciem, błysnięciem przeciwnika. No chyba mi się nie uda stąd wydostać przed tym, jak wzrośnie do pełna. Albo i się uda. To było dobre.
Nie było aż tak wymagające.
Dobra.
Nasz kanon.
A, to już nacisnęliśmy, dobra. Co do samego Wish Stara, to działa on tym mocniej, im bardziej jesteśmy skrzywdzeni. A jak on działa, to jak mówiłem, pokażę w swoim czasie, kiedy czas na to przyjdzie.
Before zamienia hapeki.
Nie.
Aż tak OP nie jest.
Nie. Berserk Modo. A, o. Dobra, tutaj tak, tak, tak i jesteśmy, na szczęście. W kolejnej części etapu Dustmana, w której czeka nas... Ja nawet nie wiem, skąd są ci młotkowi przeciwnicy.
Z Kirby'ego wyglądają trochę jakby, ale to tylko ja.
Nie, coś mi się kojarzy, ale nie wiem skąd. Może to są z tych Game Boyowych Megamenów. Ja bym się nie zdziwił.
Może. Game Boyowe nie grałem, nie ukrywam.
Ja troszeczkę tylko, ale nie jakoś za dużo.
Game Boyowe X-y. Jesus Christ.
Extreme?
Aha.
No tutaj się przyda Toad, żeby zablokować te bloczki na samym początku. Tyle powiem. Bo inaczej będzie się z nimi użerać całkiem długo. Tak to mogło wpaść tylko przez dwie szczeliny. Tak naprawdę. Co zdecydowanie ułatwia sprawę walki z tym, well, mini-bossem.
No bo tym razem czemu by nie zrobić tak, że minibossem będzie sam pokój.
Spiked Wallman, Spiked Wallman.
Spiked Wallman. O, teraz tylko jedna szczelina. A teraz już nic. Czas przejść do bossa.
No, aż mi się przypomina. Aż mi się przypomina ten spieprzony segment u Sunflower. Nie, to nie było Sunflowera. Ja strasznie narzekałem na niego w X-Systemce.
Nie wiem, Antonion?
Chyba. No bo ma antisk.
Dobra. Z naładowanym Toadem czas lecieć spuścić manto Dustmanowi. Jako że Toad jest obszarówką, można go od tak używać.
Dopóki się go ma.
Ano. Od razu mówię, że w fazie wsysania cokolwiek strzelimy w Dustmana oprócz Toad Spella go leczy.
Jakie to miłe.
I to leczy dość potężnie. Jak zresztą widać na załączonym obrazku. Przed chwilą się uleczył.
Przynajmniej nie jest to Mega Man 2.
Że się leczy do pełna. IKR.
A.
Na szczęście miałem Toada, bo inaczej Dustman byłby dość ciężkim przeciwnikiem, ale teraz nie jest. Well. Okej. A więc mamy już z głowy etapy mistrzów robotów.
Mega Man 2 i jego. Tylko jedna będzie na ostatniego bossa, reszta go leczy do pełna.
Mhm.
Ach, my life.
I dostaliśmy Recycle Inhaler. Czas iść do kozaka.
Pam, pa, para, pa, pa, para.
Tutaj akurat muzyka się nie zmieniła.
Kalinka, kalinka, kalinka Maja.
Jeden z niewielu przypadków, gdzie muzyka zostaje taka sama. <coughs>
O, Lego chyba jest tak samo.
Mhm. I idziemy, wysiedliśmy z tego pociągu i czas niszczyć inne małe pociągi. W pierwszym etapie kozaka.
Tyle pociągów. Ten etap jest taki pociągający.
Czuję do nich pociąg. I feel train to them. Dobra. To są w ogóle te koniki polne z etapu Brightmana, tylko że tym razem są przeciwko nam. A raczej były, bo już je zniszczyłem. Contact damage jest też duży, a to jest życie i zamierzam je mieć.
Ty i życie?
No wiem. Co się stało?
Nie wiem. Nie pomogę.
Wyszło mi okienko. Ale to problemy techniczne, well. Kto by się spodziewał?
Przyzwyczailiście się.
Kto by się spodziewał?
Przyzwyczailiście się. Jesteśmy pewni.
Ano. Cześć, Eddie. Dzięki za amunicję. Tu jest Beat. Więziony po raz kolejny. Pomoże nam w późniejszym segmencie. Jest dość przydatny.
Gdyby jeszcze ta drabinka nie była widoczna.
<laughs> Miło było. No tym razem jest on groźniejszy, gdyż oddaje strzały w końcu.
No cóż, kiedyś musiał coś zacząć robić.
No no. Na hardzie on oddaje strzały już w tych etapach pierwszych. Jeżeli potraktujemy baluna Recycle Inhalerem, dostanie przedmiot, który zwie się Trampoline.
A czemu akurat Recycling Heaven?
Bo takie jest działanie Recycle Inhalera, że wsysasz nim przedmiot albo przeciwnika i z przeciwników zazwyczaj wypadają ci no, przedmioty, wiadomo, a z pewnych określonych rzeczy wypadają ci, w sensie przedmioty, o których mówiłem wcześniej, to wiecie. Zazwyczaj z przeciwników wypadają apteczki, amunicje, a z określonych rzeczy wypadają właśnie przedmioty specjalne. Kiedy jesteśmy spadnięci, możemy podskoczyć, ale otrzymujemy obrażenia, czyli działa on mniej więcej tak jak Beat.
Okej.
Że możemy uniknąć przepaści, ale za cenę otrzymania obrażeń. I dlaczego był tu balon? Otóż czas na segment z balunem. Jeżeli nie mieliśmy balona, to gra nam go po prostu daje. I bardzo mi to przypomina Gradiusa.
Tango Man!
Wow. Nie, w ogóle autor jest chyba wielkim fanem Gradiusa, bo umieścił do niego sporo nawiązań.
Miałem powiedzieć, że
Z tego, co widziałem, z tego, co inni mówili. Gdyż ja grałem tylko w pierwszego Gradiusa. Zresztą i tak mi się to skojarzyło prawie od razu. Gradius to była gra.
ja też tak.
O Boże, ile ciśnięcia w tego na Pegasusie.
Nie miałem.
Współczuję. Dobra. Shield attackery, smoki z ósemki. Wow.
Tak żeby nie było, nie miałem Gadusa.
Mhm.
Zresztą Megamanów też nie miałem.
Megamanów też nie miałem. Nie wiem, czy w ogóle były Megamany na pegasusowskich kartridżach.
Gdzieś tam pewnie były. McWhalen!
On jest dużo słabszy niż ten z etapu Divemana. Jak widać na załączonym.
No no.
Wow, cześć! Dobra, segment z jetem i tym razem 3 dive'y, Recycle Inhaler i dostajemy z Shadowmana przedmiot tuż po jego śmierci. Przedmiotem tym jest Shuriken, zwany też Superstar, który wzmacnia okrutność.
Super tak. <laughs>
Zwiększa szanse na uderzenie krytyczne. Jest całkiem przydatny.
No i tylko by na NG polegał.
Nie polegam na RNG, polegam na własnych umiejętnościach, które czasem po prostu dostają boosta do szczęścia.
Szczęście.
Raczej na moim szczęściu, które czasem dostaje umiejętności.
Przyznaj się, ile zapłaciłeś bogowi RNG.
Ja się z nim nie znam.
Ale nie jesteś Mexisem.
Okej. Wow! Ile tego?
Trochę i dużo.
Na szczęście dive przebija się przez tarczę.
Jest zbalansowany.
Wow. No i chyba jesteśmy już przy bossie, co nie jest taką dobrą wiadomością, bo boss jest trudny tutaj. Jest trudny. Zresztą, jak widać, dostajemy nie dość, że apteczkę i amunicji, to jeszcze i tanka, więc no coś się święci. Wolałbym tego i tanka nie używać naprawdę.
Ale taka jest po prostu miła.
Mofraja! W wersji jakiejś deluxe. Jasny gwint, czy ty to widzisz?
Czy ktoś powiedział o to?
Czy ktoś powiedział tak, Danmaku? God damn it. Cóż mogę rzec? Beat. Jak mówiłem, beat pomaga.
I'm beat. I'm helping.
Dobra. I po robocie na szczęście spam okazał się dobrą bronią.
Czy kiedykolwiek spam okazał się złą bronią?
I'm falling. Już nie. Albo i tak. No dzięki, beat. Pomocny.
Kto by ci pomagał, no daj spokój.
Okej. Drugi etap kozaka. Z muzyką, która z pewnego powodu zapadła mi w pamięć. Nawet nie wiem dlaczego. Dobra, ty giń. Wygincie. A, nieważne.
Coś jest za to w domku, czy?
Nie. One są po prostu w celach dekoracyjnych. Tam umieszczone.
A. Człowiek się przyzwyczaił, że za tymi bramkami są bossowie. Mogę.
Dobra. Balon.
Czy ktoś powiedział niewidzialne bloczki?
O, tam jest życie. To jest skok i tam jest i tank. Którego wezmę. Wow, stary.
No zawraca. Nie. Coś mi się dało, że jeszcze zawraca.
No i tutaj chyba dotrzemy już do dalszej części tego olbrzymiego pomieszczenia. Ano.
A zdrowie?
Dziękuję. <laughs> Z tą ilością amunicji nie czuję się jakoś zbyt pewnie. Na szczęście mam hapeki. O! Jak już mówiłem o amunicji! Dziękuję.
Goddammit, zdążył. I cały...
Tutaj mamy wire adapter, który znowu potraktujemy recycle inhalerem. I z którego dostajemy shock guarda.
Który chroni nas przed kolcami, ale jeżeli tylko dotkniemy kolców, to mamy 1 HP.
Sporo gier tak to traktowało, zauważyłem.
Brzmi rozsądnie. Nie jest to, wiecie, taka OP rzecz, a jednak pomaga. Właśnie dlatego ja osobiście zalecam zebrać upgrade'y, właśnie te adaptory przed etapami Kozaka, po to, żeby móc pobrać z nich dodatkowe przedmioty. Okej. To są rzeczy z jedynki. To jest znowu miejsce, aby użyć wire'a. To jest takie, dajemy ci adaptor, więc z niego korzystaj w sumie. Aczkolwiek, o, trampolin, dobra. O. Tak to się robi. Jak mówiłem, można bardzo dużo, na bardzo wiele sposobów używać wire'a i to mi się w nim podoba. Jak widać na załączonym obrazku zresztą.
Amazing Spider-Man!
Wireman. Okej, ty sobie nie poskaczesz. I amunicję do Rush Cannona wolałbym mieć. Chociaż trochę. Niektóre z tych metaurów nie wyskakują z swojego hełmu. A jak już o metaurach mówimy,
Trochę ich tam jest.
kolejny Recycle Inhaler daje nam hełm metala. I czasami redukuje to obrażenia. Naprawdę nie wiem dokładnie, jak to działa, ale chyba chodzi o to, że jak się dostanie w głowę, to czasami redukuje to obrażenia. Ale nie jestem...
RNG.
No, basically chyba tak. Bo to jest takie, czasem działa, czasem nie. Ja już tego... O, wziąłem to.
God damn it.
Au. Dobra. Ciężkie skoki. Który z tych metuli jest prawdziwy? O mój Boże, nie. Boss. Boss to jest okropny.
It's showtime.
Boss to jest okropny, ja go bardzo nie lubię.
It's showtime.
No. Daj mi jeszcze jedną apteczkę. Apteczkę. Dziękuję.
Proszę cię bardzo.
Teraz może nawet go pokonam, przy czym naprawdę może, bo to jest trudny boss.
Mhm. Tak, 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 tak.
Jest on bazowany na Serge'sie z X2.
W ten sposób, że znaczy i na sercu, i na sercu, i na Devilach.
Oh boy. Ja bym kiedyś już to widział. I na tym bardziej z czwórki chyba właśnie.
No. W ten sposób właśnie bazuje się to na sercu, że jest pewien pancerz, przez który musimy się przebić. Tego bossa słabością jest broń Brightmana. Ale jest dość trudno trafić, gdyż... Au, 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 au. Gdyż ma osłonę. Dobra, to już mamy z głowy. Jak mówiłem, i tanka będę musiał pewnie użyć i nie zawaham się tego zrobić. Bo jest to naprawdę trudny boss.
Nie to na Sigmie.
Dobra, z tym już jest to tyle łatwiej, że padają szybciej. Dobra, to już chyba będzie z głowy.
Ej, no nie jest, dwa razy go trafiłeś.
Au. Au. No, fuck.
Które części cię właściwie trafiają?
Słucham?
Które części cię właściwie trafiają?
Wszystkie. Znaczy się te szare, te ścianki jakby. Okej, tym razem czuły punkt jest ruchomy. O, na szczęście można Manboła przytrzymać. Mhm. Nie trafiłem. Trzeba wiedzieć mniej więcej, kiedy co się pojawi. Au. O! Jeszcze nie.
<laughs>
Dobra. O! Teraz powinno być łatwiej. O! Jak mówiłem, nie zawaham się.
No przed chwilą się wahałeś.
Nevermore. No trafże w końcu, dziękuję. Teraz czas przełączyć się na Buster. Gdyż Buster jest dużo lepszą bronią w moim mniemaniu dla tej fazy. Tylko trzeba jeszcze nauczyć się go trafiać. Trzeba strzelać w odpowiednich momentach. Okej, i jeszcze jeden strzał i Surge's Devil is no more.
Kolce o wait, nie ma kolców.
Oh boy. To jest ciężka walka, jak mówiłem. I znowu spadamy.